Powiększenie zespołów wewnętrznych czy outsourcing? Co jest lepsze na trudne czasy w gamedevie? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a i Discorda. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. Dzisiaj opowiem nieco o alternatywnych sposobach na bilansowanie kosztów projektu, gaszenie pożarów i adaptowaniu do zmiennych potrzeb w trakcie developmentu, czyli zderzeniu pomiędzy tworzeniem gier stricte w strukturach jednej firmy, a tym, jak funkcjonuje outsourcing, czyli delegowanie określonego fragmentu prac na zewnątrz, czy też codev, czyli wypożyczanie pracowników na określony czas, by wspierali nie tylko samo tworzenie gry, ale wszelkie procesy dookoła, dzielili się wiedzą i aktywnie wspierali projekt. Branża gier wideo odnotowała w ostatnich latach ogromny wzrost. Na globalne przychody przekroczyły już ponad 200 miliardów dolarów w 2023. To trzeba uwzględnić inflację i tak dalej, no ale mamy jednak cały czas ten wzrost. Wraz ze wzrostem konkurencyjności rynku studia zajmujące się tworzeniem gier poszukują sposobów na optymalizację budżetu produkcyjnego oraz dostarczanie wysokiej jakości gier w terminie i w ramach właśnie tego budżetu. Jedną z kluczowych decyzji, przed którymi stoją studia, jest wybór pomiędzy prowadzeniem całego procesu deweloperskiego wewnętrznie, a właśnie outsourcingiem czy codevem niektórych aspektów do zewnętrznych partnerów. W raporcie z 2024 zatytułowanym Game Dev Report Outsourcing vs In-House zespół badawczy AT Level, wiodącego źródła informacji, jeżeli chodzi o branżę gier wideo, przeprowadził dogłębną analizę obecnego stanu outsourcingu w procesie tworzenia gier i tutaj outsourcing w ujęciu zarówno technologicznym, jak i artystycznym, wszystkie działki tak samo. Poprzez ankiety przeprowadzone wśród ponad 180 profesjonalistów z branży z 54 krajów, wywiady z liderami firm outsourcingowych oraz analizę istniejących badań, raport dostarcza naprawdę ciekawych spostrzeżeń na temat korzyści, wyzwań i perspektyw outsourcingu, jeżeli chodzi o branżę gier. Ten felieton podsumuje kluczowe wnioski z obszernego ponad 60-stronicowego raportu AT Level. Jeżeli chcecie przeczytać, poznać szczegóły, będziecie mieli link do samego raportu w opisie. Przyjrzymy się, dlaczego studia decydują się na outsourcing, najczęściej outsourcowanym obszarom projektu, tam gdzie właśnie jest on najbardziej potrzebny, jak wyglądają typowe budżety, modele rozliczeń z outsourcingiem, jakie są klucze do udanych partnerstw outsourcingowych oraz perspektywy na tym rynku w branży tworzenia gier, niezależnie od tego, czy jakby pracuje się w studiu indie, właśnie małym, małoskalowym, niezależnym, rozważającym outsourcing, czy też jeżeli to są firmy duże, które tak naprawdę mają pod sobą często ileś dywizji, które każda może mieć swojego partnera, czy wielokrotną liczbę partnerów właśnie outsourcingowych w zależności od etapu projektu.
no to każdy chce jakby udoskonalać gry w określony sposób i ciężko jest, mimo że na przykład jest się właścicielem wielkiej firmy, pokryć wszystkie kompetencje, stąd też outsourcing jest potrzebny, a ten system jakby współpracy też zawsze jednak to jest ciągły proces, który wymaga docierania, więc to podsumowanie, mam nadzieję, dostarczy pewnych perspektyw na temat właśnie kluczowych obszarów, jeżeli chodzi o outsourcing w branży tworzenia gier. Zastanawiacie się, dlaczego o tym mówię, albo jakie mam kompetencje w tym zakresie, pomijając jakby analizę samego raportu. Sam od wielu lat świadczę jakby takie usługi osobiście, pomagając różnym studiom właśnie na różnych etapach projektu. Ze względu na moje kompetencje zazwyczaj to jest ta bardzo wczesna faza albo ta bardzo końcowa faza, czyli na początku współpracy z firmami pomagam planować produkcję i architekturę kodu gry, a na końcu moją specjalizacją jest z kolei dokończanie gier, optymalizacja, wykańczanie pewnych elementów systemowych potrzebnych do certyfikacji na konsolę. To jest w ogóle cały osobny, skomplikowany temat. Tak więc tam zazwyczaj właśnie jestem zatrudniany jako, powiedzmy, osoba, która pomaga to dostarczyć do końca. No i też sam pracuję w firmie, której jednym z trzonów jest co-development, czyli Pixeland Games, gdzie pracujemy nad grami AA i AAA, gdzie właśnie świadczymy właśnie usługi i dokończania gier pod kątem takim portowania, ale też właśnie domykania określonych etapów, czy też długoterminowej współpracy z różnymi właśnie partnerami z branży. Tak więc coś, że tak powiem, o tym wiem nie tylko z teorii, ale i z doświadczenia. Badanie 80 Level ujawniło główne powody, dla których studia decydują się na outsourcing. Po pierwsze, brak wewnętrznej wiedzy specjalistycznej, to jest ponad połowa respondentów, niewystarczająca wewnętrzna siła robocza i przepustowość 30%, czynniki zewnętrzne, na które studio nie ma wpływu 31%, chęć skupienia wewnętrznych zasobów na podstawowym rozwoju 25%. I tutaj ponad połowa studiów stwierdziła, że brak wyspecjalizowanych umiejętności wewnątrz firmy było kluczowym czynnikiem skłaniającym do poszukiwania pomocy z zewnątrz. Obszary, w których często brakowało wewnętrznej wiedzy specjalistycznej, obejmowały PR, marketing, i to jest 37%, badania rynku 30%, przenoszenie na nowe platformy 29% oraz specjalistyczne dziedziny takie jak animacja 28% i produkcja zwiastunów 28% również. No i faktem jest, że to są takie obszary, w których rzadko kiedy jest sens też trzymać ludzi przez cały okres developmentu, dlatego taniej jest na danym etapie zatrudnić firmę, żeby wykonywała jakieś właśnie obszary działań, zwłaszcza że PR marketing jest potrzebny raczej pod koniec developmentu, i długo jeszcze po premierze i oczywiście całe przygotowanie do premiery to jest w ogóle osobny temat. Następnie badania rynku, czyli w ogóle zanim zaczniemy cokolwiek robić. Ten porting oczywiście jest bardzo potrzebny, a do tego no, trzeba mieć dużo zasobów, dużo mocy przerobowej, trzeba mieć wiedzę, system do tego, żeby sprawnie przejść certyfikację, bo to jest też złożony proces. Animacja, no to jest ciężki temat, tutaj akurat to mogłoby być zawsze robione wewnętrznie, ale faktem jest, że animowanie postaci jest potrzebne raczej w momencie, kiedy się skończy planowanie w preprodukcji, więc to też nie jest obszar, w którym no, animatorów trzeba mieć non-stop cały czas na rachunku, a z drugiej strony jednak dobrze czasami mieć kogoś ogarniętego non-stop, żeby lepiej konsultować takie rzeczy i tutaj jest właśnie trochę ciężka dola animatorów. Ale takie rzeczy też się zdarzają chociażby w efektach specjalnych, FX-ach. Technical artyści właśnie czy FX-iarze, no to mają też właśnie taką rolę, gdzie często o tych rzeczach myśli się dopiero po zamknięciu preprodukcji, właśnie w produkcji właściwej takie ozdobniki są potrzebne. No i oczywiście produkcja zwiastunów to tutaj są wyspecjalizowane firmy, które właśnie zajmują się już stricte produkcją wideo i jednocześnie są w stanie dorobić jakieś elementy. Już pomijając produkcję bullshotów, to już jest zupełnie osobny temat. Idąc dalej, jeden z respondentów ankiety powiedział, że tworzenie gier wymaga szerokiego zakresu umiejętności i specjalizacji, akurat to nic nowego, no ale właśnie, szczególnie w przypadku mniejszych studiów zatrudnienie pracowników na pełen etat do obsługi każdej dyscypliny jest po prostu niemożliwy. Outsourcing pozwala na pozyskanie docelowej wiedzy specjalistycznej dokładnie wtedy i tam, gdzie jej potrzebujemy. Outsourcing zapewnia również elastyczność w zakresie planowania zasobów w górę i w dół w zależności od potrzeb, bez konieczności zwiększenia stanu osobowego. 30% respondentów stwierdziło, że niewystarczająca liczba wewnętrznych pracowników była głównym powodem outsourcingu. Było to też szczególnie widoczne w przypadku krótkoterminowych potrzeb, takich jak przeniesienie właśnie, czy portowanie lub przygotowywanie materiałów marketingowych przed dużą premierą. Następnie jeden z szefów studia zankietowanych powiedział, rozbudowa wewnętrznego zespołu jest kosztowna i czasochłonna. W przypadku jednorazowych lub krótkoterminowych potrzeb outsourcing jest zwykle bardziej opłacalny finansowo niż inwestowanie w pełnoetatowe zatrudnienie, które nie będzie potrzebne w dłuższej perspektywie. Około 1/3 respondentów wskazała na zewnętrzne czynniki skłaniające ich do outsourcingu, takie jak problem z dotarciem developmentu w określonym terminie, nieoczekiwane przeszkody czy zmieniające się wymagania rynku. Posiadanie niezawodnych partnerów outsourcingowych zapewnia zwinność pozwalającą przezwyciężyć nieprzewidziane wyzwania. I takimi na przykład jest to przekonanie, że zamontowanie upscalera, na przykład Nvidia DLSS czy XeSS-a w Unrealu to jest po prostu włączenie plugina, zainstalowanie, puszczenie sobie gry wolno i wszystko będzie działało. Otóż nie.
Sam ten proces w momencie, kiedy się robi to pierwszy raz, to jest droga przez mękę, trzeba dobrze dotrzeć niektóre elementy, trzeba czasami pozmieniać asety, więc żeby uniknąć ghostingu czy artefaktów w trakcie właśnie działania upscalerów i samo to, co już przechodziłem kilkukrotnie, że tak powiem, ten proces w kilku projektach, to jest no, kilka dni roboczych pracy, o ile wie, co się robi. A jeżeli chce się to jeszcze zrobić w ramach jednej gry, żeby mieć obsługę wszystkich trzech na przykład popularnych systemów, czyli AMD FSR, Nvidia DLSS i Intel XeSS, no to w tym momencie mamy tutaj sporo wyzwań, dlatego, bo jeszcze te wtyczki potrafią ze sobą konfliktować i na przykład w trakcie zmiany na bieżąco, w trakcie działania gry, gra po prostu może się wywalić, a to jest niedopuszczalne. Więc tym samym samo to na przykład wymaga często dodatkowej pomocy z zewnątrz, o ile, zwłaszcza, że nawet jeżeli ktoś w zespole jest w stanie to zrobić, to często ten taki bazowy zespół skupia się na dostarczaniu samych elementów gry, tych głównych, a takie rzeczy techniczne mogą być robione zupełnie osobno i czasami lepiej zapłacić jakiejś osobie, żeby po prostu siadła z boku do projektu i ogarnęła to niezależnie od całej innej pracy zespołu, więc no, to są właśnie takie wyzwania, które są często dokupowane, że tak powiem, w ramach outsourcingu. Wreszcie około 1/4 studiów strategicznie outsourcuje funkcje niezwiązane z podstawową działalnością, aby móc skoncentrować najlepsze wewnętrzne talenty na podstawowej rozgrywce, kierunku kreatywnym i fundamencie technicznym gry. Czas i energia naszego wewnętrznego zespołu są najlepiej spożytkowane na kluczowe elementy, które naprawdę definiują wrażenia gracza, mówi jeden właśnie z deweloperów. W przypadku wszystkiego, co wykracza poza ten rdzeń, szukam outsourcingu. No i to jest właśnie to, o czym wcześniej wspominałem. W ankiecie AT Level zapytano respondentów, które aspekty rozwoju byliby najbardziej skłonni outsourcować, gdyby budżet nie stanowił ograniczenia. Oto 5 najczęstszych odpowiedzi. 71% lokalizacja, 63% portowanie i remastering, 61% PR i marketing, 56% produkcja zwiastunów, 48% badania rynku i lokalizacja była zdecydowanie najczęściej outsourcowanym obszarem, w związku z tym, że gry są coraz częściej właśnie pojawiają się na rynkach globalnych od pierwszego dnia. Często wymagana jest lokalizacja w kilkunastu lub więcej językach. Jednak niewiele studiów posiada wewnętrzną, wyspecjalizowaną wiedzę w zakresie tłumaczeń i adaptacji kulturowej, co czyni lokalizację idealnym kandydatem do outsourcingu. Jest kilka firm w Polsce, które właśnie się tym profesjonalnie zajmuje. Jest też kilka firm, które próbują wprowadzić elementy AI, tam by po opracowaniu tej ręcznej roboty w przypadku kilku języków tłumaczyć maszynowo na kilkanaście pozostałych, dlatego, bo Jednak jest istotnym na danym rynku jednak, by przynajmniej ta kinowa lokalizacja była dostępna. Te napisy, to wyjaśnienie w UI-u, nie dla każdego jednak angielski jest wystarczająco przystępny i sama możliwość, sam opis na Steamie na przykład w rodzimym języku, czy też właśnie to, że gra komunikuje się w twoim własnym języku, od razu zwiększa szanse na sprzedaż. No, wystarczy zobaczyć, jak wyglądały sprzedaże niektórych gier, które nawet były produkowane w Polsce, a nie miały polskiego tłumaczenia. Znacznie gorzej się sprzedawały właśnie, jeżeli jednak nie ma tej lokalizacji, więc no, jest to bardzo istotne. Zresztą lokalizacja to nie jest stricte tłumaczenie właśnie, to trzeba mieć to na uwadze, że lokalizacja polega też na tym, że uwzględnia się pewne rzeczy kulturowe, tłumaczy się jakieś określone idiomy, tłumaczy się właśnie żarciki, to trzeba dostosowywać do danego rynku, czasami trzeba też uważać na pewne słownictwo, żeby, nie wiem, nie poruszyć jakiegoś drażliwego tematu, to przy okazji. Natomiast faktem jest, że to jest sztuka, którą często, gęsto właśnie firmy outsourcują. Portowanie i remastering istniejących gier na nowe platformy, szczególnie na rozwijające się rynki mobilne i AR i VR, są często też zlecane na zewnątrz. Portowanie to bardzo specjalistyczna praca, ale zwykle jest to projekt jednorazowy, powiedział dyrektor techniczny. Współpraca z wyspecjalizowanym w portowaniu partnerem jest zwykle szybsza i bardziej opłacalna niż próba zrobienia tego samodzielnie. I zdecydowanie tutaj też muszę kiedyś zrobić materiał o tym, jakie są różne formy portowania i jak to się przeprowadza, gdyż to jest dość złożony proces i ma kilka różnych odsłon. Postaram się może też przy okazji wtedy skonsultować się z jakąś firmą też dodatkowo, która robi takie porty, żeby to nie było tylko jednostronne z mojej perspektywy i z perspektywy chociażby firmy, która mnie aktualnie zatrudnia. PR, marketing, produkcja zwiastunów i badania rynku również znalazły się w pierwszej piątce najczęściej outsourcowanych obszarów, chociaż są one niezwykle ważne, zwykle nie należą do podstawowych kompetencji zespołów deweloperskich. Tworzymy świetne gry, ale nie jesteśmy ekspertami od marketingu, powiedział założyciel niezależnego studia. Zaangażowanie profesjonalistów, którzy naprawdę wiedzą, jak badać rynek i rozpowszechniać informacje, to są dobrze wydane pieniądze. I tak znowu tutaj to jest pewien obszar kompetencji, który jest potrzebny tylko i wyłącznie na początku. Natomiast no, trzeba się tutaj dobrze specjalizować, mieć określone narzędzia, orientować się bardzo dobrze w rynku i nie jest to też łatwe. Inne często outsourcowane obszary to projektowanie dźwięku, produkcja artystyczna i testowanie, czy też całościowo QA. Zasadniczo każdy obszar rozwoju poza podstawowym projektowaniem i programowaniem jest dla wielu studiów kandydatem do outsourcingu.
Zespół IT Level zauważył jednak ciekawą sprzeczność pomiędzy tym, co studia mówiły, że chcą outsourcować, a tym, co faktycznie zostało outsourcowane w ostatnich projektach. Na przykład podczas gdy tylko 25 respondentów uważało, że brakuje im wewnętrznej wiedzy specjalistycznej w zakresie produkcji artystycznej, większość outsourcowała przynajmniej część produkcji artystycznej w swojej ostatniej grze. No i tutaj przez produkcję artystyczną oczywiście rozumiem concept art, tworzenie postaci 2D bądź 3D, animacje, ale też właśnie FX-y, tak? Czyli tą część artystyczno-techniczną. No bo to też jest właśnie element, który często zdarza się nie być potrzebny na samym początku, a jest bardzo istotny we właściwej fazie produkcyjnej. Wydaje się, że istnieje rozbieżność pomiędzy idealnym modelem outsourcingu studiów skoncentrowanym na funkcjach niezwiązanych z podstawową działalnością, a rzeczywistością, w której też często outsourcuje się te podstawowe elementy właśnie developmentu, takie jak sztuka i programowanie, dlatego, bo po prostu brakuje sił przerobowych. Często projekty, to też właśnie jest efekt tego, że często projekty są źle planowane i ten scope, czyli zakres tworzenia projektu jest zbyt szeroki. Nagle się okazuje, że jednak nam brakuje ludzi. Tak więc to wyznaczanie budżetów i planowanie tych osobogodzin czy osobomiesięcy jest też bardzo istotne. Sugeruje to, że o ile studia mogą preferować utrzymywanie podstawowego rozwoju wewnętrznie, o tyle czynniki takie jak presja czasu, niedobory kadrowe i potrzeba specjalistycznej wiedzy często skłaniają do nawiązywania zewnętrznych partnerstw zarówno w podstawowych, jak i pobocznych dziedzinach. W raporcie IT Level przytoczono dane z External Development Summit, z których wynika, że około 25% twórców i wydawców wydaje obecnie od 1 do 5 milionów dolarów rocznie na outsourcing. Liczba firm w branży gier przeznaczających wielomilionowe budżety na zewnętrzne partnerstwa rośnie z roku na rok. Po stronie dostawców outsourcingu dane XDS wykazały znaczny wzrost z 2022 do 2023 roku liczby firm raportujących roczne przychody na poziomie 5 do 10 milionów dolarów i wzwyż, co wskazuje, że czołowi outsourcerzy przejmują coraz większą część rozwijającego się rynku. Jeżeli chodzi o modele rozliczeń, płacenie outsourcowym talentom za godzinę pozostaje najbardziej powszechne, 65% respondentów XDS, ale płatności ryczałtowe lub oparte na kamieniach milowych, czyli tych dużych etapach projektu, to jest 35%, zyskują na popularności, szczególnie w przypadku prac artystycznych, audio, QA i lokalizacyjnych. A to też dlatego, że często teraz wydawcy i inwestorzy płacą per milestone i wtedy po prostu łatwiej się to rozlicza finansowo. Stąd czasami bywa tak, że w momencie, kiedy firma otrzyma pieniądze za milestone'a, no to wtedy płaci się to outsourcerom, natomiast bywają przypadki, że firma, która prowadzi outsource nie dostaje pieniędzy od firmy bazowej, dlatego bo ta nie dostała pieniądze za milestone'a, gdyż go nie zaliczyła. I wtedy jest problem, bo było kilka przypadków, że firmy outsourcingowe się rozpadły przez to, że popadły w długi, gdyż po prostu klienci nie płacili. I no niestety to jest to ryzyko właśnie prowadzenia tego typu biznesu, stąd też rozliczenie godzinowe wydaje się na pewno lepsze i stabilniejsze. Co ciekawe, analiza IT Level wykazała, że prawdziwy koszt outsourcingu był średnio 18% wyższy niż uzgodniona stawka godzinowa, gdyż uwzględniono pośrednie koszty, takie jak zarządzanie projektem. Podobnie koszt wewnętrznego pracownika na pełen etat był średnio o 50% wyższy niż jego podstawowe wynagrodzenie, gdyż uwzględniono świadczenia, koszty ogólne i tak dalej. Tak więc choć stawki outsourcingu mogą na pierwszy rzut oka wydawać się wysokie, całkowity koszt często wypada korzystnie w porównaniu z utrzymywaniem wyspecjalizowanych talentów wewnątrz firmy przez cały rok. Dlatego no, bo to nawet z takiego prostego podejścia rozliczeniowego wygląda, gdyż często jednak już w branży, mimo że ten model B2B jest jednym z popularniejszych, to jednak praca na etat to dalej jest ta dominująca część zatrudnienia i te koszty pracodawcy wtedy są stosunkowo wysokie. W momencie, kiedy zatrudniamy outsourcing, no to to jest koszt przeliczeniowo taki jak B2B, a w zasadzie jeszcze niższy niż gdyby zatrudniać pojedynczego pracownika na B2B, gdyż no powiedzmy to jest działanie hurtem i tak dalej. Firmy mają swoje stawki, mimo że narzucają pewne marże, to jednak bywa to bardziej po prostu opłacalne, chociażby ze względów rozliczeń podatkowych. No a znaleźć specjalistę z jakiejś określonej branży i zatrudnienie go na etat też nie jest łatwe, bo jednak specjaliści na przykład od renderingu, od optymalizacji, od porządnego planowania architektury, od programowania sieciowego, od takich bardzo drobnych rzeczy jak właśnie docieranie efektów, wygrzebanie właśnie w silniku w rendererze, to są naprawdę no, ciężkie pieniądze się zdarzają. Także dlatego też właśnie to zatrudnienie na zewnątrz bywa i tak tańsze. Badanie AT Level wykazało mieszane odczucie, jeżeli chodzi o zadowolenie studiów z doświadczeń związanych z outsourcingiem. Net Promoter Score, miara tego, jak prawdopodobne jest, że respondenci polecą swojego ostatniego partnera outsourcingowego, wynosił niepokojące minus 23%. Prawie połowa studiów zgłosiła niezadowolenie z outsourcowanych prac, wskazując na problem taki jak niska jakość, przekraczanie terminów, złamanie komunikacji.
Jednak wiele studiów zgłosiło również bardzo pozytywne doświadczenie z outsourcingiem, co wskazuje, że sukces jest możliwy przy odpowiednich partnerach i procesach. Czynniki, które w najwyższym stopniu korelowały z satysfakcją outsourcingu, to komunikacja, jasne dostosowanie do standardów jakości, specjalistyczna wiedza outsourcera i studia były najbardziej zadowolone, gdy firmy outsourcowe komunikowały się proaktywnie, dostarczały uzgodnione standardy jakości i wnosiły rzeczywistą wartość dodaną dzięki swojemu głębokiemu doświadczeniu z zakontraktowanych zestawów umiejętności. Tutaj jeden z producentów mówił, w naszych najlepszych partnerstwach outsourcingowych mamy poczucie, że są oni naprawdę częścią zespołu, komunikują się otwarcie, są na tej samej stronie, jeżeli chodzi o oczekiwania, a ich praca konsekwentnie powala na kolana dzięki specjalistycznej wiedzy i to jest głównie też cecha właśnie kodeweloperów, przynajmniej jeżeli chodzi o kod i taką długotrwałą współpracę. Zespół AT Level przeprowadził również wywiady z kilkoma liderami firm outsourcingowych, aby poznać ich perspektywy, podkreślali znaczenie dogłębnego zrozumienia wizji klienta, proaktywnego sygnalizowania potencjalnych problemów i nastawienia na jakość. Najbardziej udani outsourcerzy postrzegali siebie nie tylko jako jednorazowych wykonawców, ale jako długoterminowych partnerów strategicznych zaangażowanych w sukces klienta. To jest ta różnica pomiędzy wyrobnikami czy outsourcerami stricte, a właśnie kodeweloperami. Chodzi o rozwój prawdziwego zaufania i współpracę z naszymi klientami, wyjaśnił Hamza Atmi, CEO i Art Director w Grid Paper, poświęcając czas na przyswojenie ich celów kreatywnych, przewidywanie ich potrzeb i zawsze stawiając na pierwszym miejscu jakość, możemy zapewnić wsparcie outsourcingowe, które nie sprawia wrażenia outsourcingu, sprawia wrażenie bezproblemowego przedłużenia ich wewnętrznego zespołu. No i właśnie tak, problem z tymi standardami jest zawsze duży ze względu na to, że każdy ma swój tryb pracy i w momencie, kiedy jednak pracuje się wewnętrznie w zespole, no to mamy to wdrożenie, w którym wiemy dokładnie, jakie są oczekiwania, jak działa system pracy w danym miejscu. W momencie, kiedy jest outsourcing, no to nie siedzimy razem z tymi ludźmi na tyle długo, więc też to ustalenie, powiedzmy, pewnego etosu pracy, pewnych standardów, tego jak się chociażby nazywa rzeczy, jest bardzo istotne dla studia właśnie, które prowadzi development. I bez tego, no cóż, outsourcerzy robią tak, jak są przyzwyczajeni i przez to też pojawiają się zgrzyty, problemy potem chociażby z importem assetów, problemy z różnicami, jeżeli chodzi o konceptualizację pewnych implementacji funkcjonalności, także tutaj ta komunikacja to jest kluczowa rzecz moim zdaniem. Kluczową wskazówką dotyczącą oceny partnerów outsourcingowych było dokładne przejrzenie ich wcześniejszych prac, referencji klientów, biografii zespołu. Im więcej specjalistycznej wiedzy i udokumentowanych osiągnięć posiada outsourcer w konkretnych potrzebnych umiejętnościach, tym lepiej. Firmy ogólne mogą być atrakcyjne ze względu na kompleksową obsługę, ale ich praca często nie może konkurować z tymi mniejszymi firmami, które żyją i oddychają danym rzemiosłem i specjalizują się w określonych działkach.
I tutaj jeden z dyrektorów artystycznych mówi, że jeżeli potrzebujesz animacji postaci, zwróć się do firmy, która absolutnie doskonale radzi sobie z animacją postaci z dnia na dzień. Ta skupiona wiedza specjalistyczna ostatecznie daje najlepsze rezultaty. Patrząc w przyszłość, raport IT Level kreśli optymistyczny obszar dla dalszego rozwoju zewnętrznych partnerstw deweloperskich w branży gier. I tutaj przewiduje się, że globalny rynek outsourcingu osiągnie wartość prawie 2 miliardów dolarów do 2030, co oznacza średni roczny wskaźnik wzrostu na poziomie 12,5% w stosunku do poziomu z 2023. Ten wzrost jest napędzany przez kilka kluczowych trendów, takich jak rosnąca złożoność i skala gier nowej generacji, które wymagają większej liczby wyspecjalizowanych zasobów, dojrzewanie rynku outsourcingowego z coraz większą liczbą doświadczonych firm oferujących wysokiej jakości usługi, rosnąca otwartość twórców gier na outsourcing kluczowych aspektów rozwoju, takie jak sztuka, programowanie i projektowanie, pojawienie się nowych platform, takich jak gry w chmurze, AR i VR, które stwarzają zapotrzebowanie na specjalistyczną wiedzę. I tutaj Hamza Atmi znów mówi, spodziewam się w najbliższych latach, iż zobaczymy coraz więcej udanych partnerstw outsourcingowych w całej branży, ponieważ gry stają się coraz większe i bardziej skomplikowane, a terminy pozostają napięte. Nawet największe studia będą polegać na outsourcingu, aby uzupełnić swoje wewnętrzne zespoły doświadczonymi specjalistami. Oczekuje się również, że granice pomiędzy twórcami gier a zewnętrznymi partnerami będą się zacierać, ponieważ outsourcerzy przechodzą od roli dostawców do roli współtwórców. Wierzymy w model kolaboracyjny, w którym nasi partnerzy outsourcingowi są prawdziwymi współtwórcami gry, wnoszącymi własne pomysły i innowacje, a nie tylko wykonującymi nasze polecenia, powiedział dyrektor do spraw rozwoju w dużym wydawnictwie. Outsourcing odgrywa coraz większą i bardziej strategiczną rolę w procesie tworzenia gier, chociaż studia nadal preferują utrzymywanie kluczowych, podstawowych kompetencji wewnętrznie. Rosnąca złożoność gier nowej generacji oraz zapotrzebowanie na wyspecjalizowaną wiedzę sprawiają, że partnerstwa zewnętrzne stają się kluczowe dla sukcesu. Raport IT Level zapewnił wgląd właśnie w obecny stan outsourcingu w branży, od najczęściej outsourcowanych obszarów po typowe budżety i kluczowe czynniki. I chociaż doświadczenia z outsourcingiem są zróżnicowane, studia, które znajdują doświadczonych, zorientowanych na jakość partnerów i inwestują w jasną komunikację, konsekwentnie osiągają pozytywne wyniki. I patrząc w przyszłość, oczekuje się, że rynek outsourcingu będzie nadal się rozwijał, ponieważ twórcy poszukują zewnętrznych specjalistów, aby uzupełnić swoje wewnętrzne zespoły i nadążyć za coraz większymi, bardziej złożonymi projektami.
Firmy outsourcingowe, które mogą stać się zaufanymi partnerami strategicznymi, dostarczając wysokiej jakości pracy, wznosząc własną kreatywność, będą po prostu prosperować. Ostatecznie sukces wymaga zarówno od studiów, jak i od outsourcerów traktowania outsourcingu nie jako środka do obniżenia kosztów, ale jako sposobu na zwiększenie możliwości. I właśnie dzięki właściwym partnerom i podejściu outsourcing może pozwolić twórcom gier przekraczać granice, dostarczając odpowiednich wrażeń właśnie na odpowiednim poziomie graczom przy jednak tej jakby efektywności kosztowej, można powiedzieć. I wydaje się, że to jest taki ten złoty środek i widać to w ogóle po rozwoju kolejnych firm, które zajmują się outsourcingiem, bądź też dużo firm w ramach na przykład dywersyfikacji, bądź tego, by nie tracić swojego wewnętrznego zespołu, część ludzi oddelegowują do innych firm po to właśnie, żeby w ramach co-developmentu też poszerzać swoje umiejętności, ale też właśnie bilansować swoje własne koszty. Także stąd wydaje mi się, że to jest dość unikalne, jeżeli chodzi właśnie o branżę gier, że na takich zasadach potrafią niektóre firmy funkcjonować, niektóre specjalizują się stricte właśnie w co-developmencie i outsourcingu, niektóre mieszają te tryby po to też, żeby bilansować swoje koszty, ale też koszty innych i jakoś ta współpraca mimo wszystko wychodzi, a obserwuję to już od dobrych kilkunastu lat i z różnym natężeniem, ale wydaje mi się, że to dość dobrze działa. I to wszystko w tym felietonie. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.